Dzień ten będzie dla was dniem pamiętnym i obchodzić go będziecie jako święto dla uczczenia Pana po wszystkie pokolenia, na zawsze w tym dniu będziecie obchodzić święto. To jest fragment z Księgi Wyjścia. A my przeżywamy ten dzień na zawsze, jako święto, jako nową Paschę, gdzie Jezus, spotykając się z uczniami, by przeżyć święto Paschy, by spożyć Paschę, jednocześnie za chwilę ustanawiając Eucharystię, Najświętszy Sakrament, rozda chleb, który będzie już Jego ciałem. Będzie to nowa Pascha. Uczniowie, będąc z Jezusem przez te trzy lata, słuchając Jego słów, będąc świadkami Jego czynów, będąc w Jego szkole, choć nigdy tego tak nie odbierali, teraz są na tej uczcie miłości. Nie wiedzą jeszcze, że jest to ostatnia wieczerza, że ta uczta miłości poprzedza wydarzenia dramatyczne, gdzie będą musieli przeciwstawić się zwątpieniu, przeciwstawić się atakom złego ducha i wytrwać przy Chrystusie. Jak wiemy, nie będzie to proste, nie będzie łatwe, ale teraz jest to uczta miłości. I my, spotykając się w Wielki Czwartek na mszy świętej Wieczerzy Pańskiej, nigdy nie wiemy, czy nie jest to ostatnia msza Wieczerzy Pańskiej w naszym życiu. Jezus zresztą uczył i ostrzegał, abyśmy zawsze czuwali, byli przygotowani, by nasze biodra były przepasane, pochodnie zapalone, byśmy zawsze byli w przyjaźni z Bogiem, wszczepieni jak gałązki, jak latorośle w winny krzew, a tym winnym krzewem jest przecież Chrystus, by nigdy nas ten dzień, której godziny, którego godziny nie znamy, nie zaskoczył, byśmy mogli przebywać, niejako przechadzać się w obliczu Pana zawsze, o każdej porze dnia i nocy i być gotowi na spotkanie z Nim. To jest jedna z głównych myśli, która poprzedza wydarzenia Wielkiego Czwartku.
Wieczerza miłości, Pascha. To, co dzieje się w Nowym Testamencie, jest zakorzenione głęboko w Starym Testamencie, w wydarzeniach, które zostały nam przypomniane. Na drzwiach Izraelitów w Egipcie miał być znak uczyniony krwią baranka, baranka paschalnego. Dlaczego? By anioł przechodząc, anioł zniszczenia, nie zabrał żadnego dziecka pierworodnego, by nikt nie umarł z tych, którzy wkrótce będą opuszczać Egipt i uciekać przed Egipcjanami. Tym barankiem paschalnym teraz w Nowym Przymierzu stanie się ofiara, najświętsza ofiara Jezusa Chrystusa. Kto zostanie skropiony Jego krwią, zostanie ocalony. Ale nie dzieje się to bez wiedzy tego człowieka. Musi być to świadomy wybór. Wybór świadomy albo zawierzenie dziecka, jak dzieje się to w Chrzcie Świętym noworodków, niemowląt czy małych dzieci. Więc człowiek jest zbawiony mocą męki, śmierci i zmartwychwstania Jezusa Chrystusa. Dzieje się to w sakramencie Chrztu Świętego. Stąd też Piotr nie rozumie, dlaczego Jezus chce mu obmywać nogi. Jeżeli mu nie obmyje tych nóg, nie będzie mógł mieć udziału z Jezusem. To obmywanie nóg dokonuje się tutaj nie tylko zewnętrznie, ale dokonuje się wewnętrznie. To obmywanie nam nóg przez pokornego Boga, najpokorniejszego z pokornych, który przychodzi jako Bóg człowiek do nas, dokonuje się w obrzędzie sakramentu chrztu. Jesteśmy obmyci z grzechu pierworodnego, pojednani z Bogiem. Możemy do Niego mówić Abba, tatusiu, Ojcze. To jest to właśnie obmycie nas z grzechu w zdrojach wody. Ale jeżeli patrzymy na to wydarzenie, nawet na chrzest w Jordanie Jezusa, który przyjmuje go nie po to, że potrzebuje, ale po to, by zaznaczyć, że każdy powinien dostąpić tej łaski otrzymania Chrztu Świętego, to ma ten chrzest swoje wyjaśnienie, zamocowanie, a jednocześnie spełnienie w wypłynięciu krwi i wody z boku Chrystusa na drzewie krzyża, kiedy setnik przebije włócznią jego bok. I to wszystko jest zapowiadane i realizowane podczas Wieczerzy Pańskiej, bowiem jedno z drugiego wynika, jedno w drugim znajduje wyjaśnienie. Jezus, spożywając tę wieczerzę, spoczywa, spożywa ją w duchu miłości, braterstwa.
Nie jest to jednak zwyczajny posiłek, jak spożywał z uczniami przez te trzy lata, gdy chodził i głosił naukę, gdy wzywał do nawrócenia, przemiany, gdy odpuszczał grzechy, uzdrawiał chorych, gdy wypędzał złe duchy. Nie jest to zwyczajny posiłek. I nie jest to posiłek, który, na który, w których uczestniczył razem z tymi, którzy źle się ma, mieli, a więc z grzesznikami. Benedykt szesnasty w jednym ze swoich tekstów wyjaśnia, że jest taka pokusa, by rozumieć to w sposób bardzo naturalny, że ci zaproszeni na Eucharystię, słabi, grzeszni, bez żadnego obmycia, bez sakramentu pokuty, bez żadnego przygotowania, nawet jeżeli są niewierzący, nawet jeżeli są mocno dystansujący się z Kościołem, mogą przyjmować Eucharystię. To nie jest nie tylko, to jest nie tylko nietakt, ale głębokie niezrozumienie wezwania Chrystusa. Bowiem pochylenie się nad Piotrem, obmycie mu nóg, to jest przygotowanie Piotra do i wszystkich uczniów do spożycia tej wieczerzy, do przyjęcia ciała i krwi Chrystusa. To obmycie dla nas dokonuje się w sakramencie pokuty. Bóg pochyla się nad nami, biednymi, grzesznymi, często umęczonymi własnymi grzechami, własnym życiem, które może nie udaje się tak, jakbyśmy my sobie to wyobrażali i nie realizuje w tym kierunku, w którym my byśmy oczekiwali pójść. Bóg nad nami się pochyla. My tego nie rozumiemy. Jak to? Takie proste wyznanie, takie właściwie wy, wyduszenie z człowieka zachrypniętym, ściszonym głosem, bo człowiek jest zawstydzony i jesteśmy obmyci, ależ tak, nawet jeżeli coś zapomnisz, nawet jeżeli wydaje ci się, że nie nazwałaś czy nie nazwałeś tego wszystkiego tak, jak trzeba, moc łaski Boga działa, miłosierdzie Boże cię otoczyło. Jesteś wolna, jesteś wolny, jesteś już przygotowany, aby głosić śmierć i zmartwychwstanie Chrystusa. Paweł apostoł wyjaśniał nam, ilekroć bowiem spożywacie ten chleb i pijecie ten kielich, śmierć Pana głosicie, aż przyjdzie. Ostatnia wieczerza i ostatnie myśli, które towarzyszą tej wieczerzy. Zwróćmy uwagę na to, że Jezus nikogo nie wyklucza. Każdego zaprasza, ale każdy ma być przygotowany. Jeden z apostołów w sercu już zdradził Jezusa i materialnie go zdradził. Myśli, że Jezus nie wie o tym. Jest uczniem. Jezus wie, ale nie krzyczy na niego i nie mówi: wyjdź mi stąd. Wyjdź, zdrajco.
Liczy do ostatniej chwili, że ten, który dopuścił się tej zdrady, wydał go, może zmieni swoje postępowanie, może jego serce skruszy się. Do tego stopnia, że pozwala mu zamaczać jego dłoń ze swoją dłonią moczą razem kawałek chleba w jednej misie. Taki był zwyczaj. Judasz czyni to z Jezusem. I później dość zuchwale, a może po prostu jest to samoobrona, pyta, czy to ja, czy to nie ja, Panie? Tak, to Ty. I widać, że nie pomogło to nic Judaszowi, że idzie zrealizować swój plan, idzie czym prędzej. To będzie powtarzane w historii Kościoła aż do współczesności, że ci, którzy są tak blisko dopuszczeni do ołtarza, że każdy, kto jest dopuszczony mocą łaski sakramentów do spożywania Eucharystii, może stanąć po stronie Chrystusa i wytrwać pod krzyżem, a może także starać się w jakiś sposób zneutralizować Chrystusa w swoim życiu, może i sprzedać, sprzeniewierzyć się tej łasce. O tym wszystkim mówi nam dzisiejsza uroczystość Wieczerzy Pańskiej. O czym nam jeszcze mówi? O niezwykłym darze, który został nam pozostawiony. O darze ciała i krwi Chrystusa. Kto będzie spożywał to ciało i będzie pił z tego kielicha, będzie miał życie wieczne. Dlatego spożywamy i pijemy z tego kielicha. A kiedy jesteśmy, czujemy w sercu, że jesteśmy niegodni, prosimy, by nas Jezus obmył, tak jak obmył Piotrowi stopy podczas ostatniej wieczerzy. I krzyczymy właściwie jeszcze za Piotrem: Panie, to i głowę, i ręce, i całe ciało. Ale nie potrzeba. Każdy z nas jest ochrzczony. Potrzeba tylko grzech zgładzić. I możesz przystąpić do stołu. Jak to jest wielka łaska. Spożywać Chrystusa, być winną latoroślą wszczepioną w winny krzew. Jak jest to wielka łaska. Bo przed tą łaską, przed każdą okruszyną Najświętszego, Najświętszej Eucharystii klękają aniołowie. Oni znają cenę tego daru. Wiedzą, że jest to cena krzyża, cena męki Jezusa Chrystusa i zmartwychwstania. Zakrywają twarz swoją skrzydłami, aby nie patrzeć aż na ten blask, na to światło.
Tylko dlatego, że nasze zmysły są przytępione, że my tego nie jesteśmy w stanie widzieć, że do końca nie rozumiemy. Możemy tak często nonszalancko obchodzić się z Eucharystią, ale jest to największa łaska. Za tę łaskę dzisiaj razem z wami dziękuję. Dziękuję cały Kościół razem z papieżem, a my jesteśmy wszczepieni w ten Kościół. Dziękujemy za łaskę Eucharystii, za łaskę kapłaństwa, bo bez kapłaństwa nie byłoby Eucharystii. Byśmy odczytali teksty i nic więcej. Nie przystąpiliśmy, nie przystąpilibyśmy do stołu pańskiego, bo kto by konsekrował tę hostię? Dziękujemy za te łaski i przepraszamy za wszelkie uchybienia, za wszelkie grzechy przeciw Eucharystii, za niestosowności, za to, że jesteśmy naprawdę tak mali wobec wielkości miłosierdzia Bożego. Choć nie rozumiemy, kochamy Cię, Panie. Choć nie do końca wiemy, czym jest Eucharystia, choć tyle razy nam to żeś wyjaśniał, pragniemy ją przyjąć i być z Tobą w przyjaźni i z Twoim Ojcem, i z Bogiem Duchem.